Witam serdecznie. W swoich wideotestach dosyć często mówię, że pewien element samochodu mógłbym zabrać do swojego idealnego auta marzeń. A co by było, gdyby do dyspozycji były tylko dwa samochody i z nich mielibyśmy ułożyć jedno najlepsze, idealne auto? W tym przypadku rodzinne kombi. Do dyspozycji mamy dwa samochody. Forda Focusa i Volkswagena Golfa. Obydwa w wersji kombi. Volkswagen Golf już był jednym z bohaterów jednego z testów, które pójdą na autocentrum kropka p l. Wtedy zestawialiśmy go ze Skodą Octavią, również w wersji z nadwoziem kombi, również z napędem na cztery koła i również ze stupięćdziesięciokonnym silnikiem diesla. To zestawienie nie jest już tak trafione, bo tu mamy oczywiście napęd na przód i mamy słabszy e, silnik diesla, ale i tak kombi to kombi. Zróbmy szybkie porównanie, weźmy najlepsze cechy z tych dwóch samochodów i zobaczmy, czy ten finalny samochód, ten najlepszy, idealny, będzie bardziej Golfem czy bardziej Focusem. Zacznijmy od tego, co w kombi, rodzinnym kombi jest najważniejsze, czyli od bagażnika. Bagażniki mają zupełnie inne pojemności. Tu mamy sześćset pięć litrów pojemności, w Focusie zaledwie czterysta dziewięćdziesiąt, sto piętnaście litrów różnicy. Kiedy popatrzymy na te bagażniki, wcale tego nie widać. Popatrzcie zresztą sami. Zacznijmy od zwijania rolety. W, go-, w Golfie, popatrzcie, naciskamy, zwija się przystanek, naciskamy, zwija się drugi przystanek, gotowe, rozwinięte. Idziemy do Focusa. Tu zwróćcie uwagę, prawdopodobnie ten sam poddostawca, dokładnie tą samą czcionką jest napisane press, dokładnie tak samo się zwija, tylko że bez przystanku po środku. Idziemy dalej. Spójrzcie na te bagażniki. Tu mamy nieco niższy próg załadunku, nieco szersze, e, sze-, szerszy bagażnik. Nie mamy kieszeni, ale to e, dlatego, że cała szerokość bagażnika jest taka sama. I mamy nieco być może krótszy, tak, na pewno parę centymetrów krótszy ten bagażnik. Przejdźmy do Golfa. Popatrzcie, tutaj nie wygląda to wcale na plus sto litrów. Ja bym nawet powiedział, że to jest odrobinę mniejsze, bo mamy tu kieszenie po bokach, ale to tak naprawdę wynika z tego, że tu mamy węższy bagażnik. E, popatrzcie, tu na szerokość mamy pięć centymetrów różnicy na korzyść Focusa, czyli tutaj jest wężej. Tu jest nieco dłuższy bagażnik, ale próg załadunku w Focusie jest odrobinę niższy. Na oko to jest to samo. Gdzie więc jest różnica? Zaczęliśmy szukać pod podłogą i okazało się, że pod podłogą w bagażniku, w, w tym w Focusie, popatrzcie, zresztą ta podłoga jest taka giętka, powiedzmy nie jakaś taka super solidna, znajduje się koło dojazdowe, a tu mamy raz, że mamy solidną podłogę, dwa, że ta podłoga się układa na różne takie formy i kształty, pozwala podzielić ten bagażnik dodatkowo, ale oprócz tego pod tą podłogą znajdujemy jeszcze dodatkową przestrzeń, gdzie możemy jakieś nasze bagaże przewieźć, a więc tu prawdopodobnie kryją się te dodatkowe litry pojemności. Oprócz tego mamy i w tym, w tym przypadku jakieś tam światełka, wyjścia dwanaście woltów, możliwość zaczepienia tego czy owego, ale tylko w Golfie dostaniemy możliwość złożenia oparcia tylnej kanapy, nie odchodząc od bagażnika, więc tu jest kolejny plus. No więc podsumowując, mamy bardziej ustawny bagażnik, chyba jednak w Focusie, bo, bo on jest taki bardziej prostokątny, ale jeśli chodzi o całkowitą pojemność, wygrywa zdecydowanie Golf, również jeśli chodzi o różne udogodnienia. Teraz miejsce na tylnej kanapie, a więc sprawdźmy, czy dwumetrowe dziecko z tyłu będzie miało dość miejsca za dwumetrowym tatusiem. I od razu powiem, że w Focusie nie, dlatego że ja tu nie jestem w stanie się wyprostować, miejsca nie jest wystarczająco dużo, ale nad głową za to jest spokojnie jeszcze, no dość wolnej przestrzeni, powiem tak, teraz jestem w grubych rękawiczkach, więc nie będę liczył palców. Natomiast popatrzcie, poza tym mamy tu, co prawda, podłokietnik, ale za nim nie mamy przejścia, więc na narty niestety nie pojedziemy tak łatwo, będzie potrzebny boks dachowy albo bagażnik dachowy. Natomiast tu z przodu w zimie również jadąc na narty nie dogrzejemy się za bardzo, dlatego że ani tu po środku, ani w słupkach B nie mamy niestety nawiewów dla pasażerów. Oprócz tego mamy nad głową jeszcze takie ładne LEDowe światełko osobne dla, dla, dla pasażerów siedzących z tyłu. Miejsce generalnie na wysokość jest dobrze, natomiast na długość, jak powiedziałem, niewystarczająco dużo. No ale jest jeszcze jeden gadżet, który tylko w Fordzie jest dostępny, a mianowicie zabezpieczenie przed uszkodzeniem podczas otwarcia drzwi gdzieś na ciasnym parkingu. Kiedy zamykamy drzwi, to mamy tam taką plastikową osłonkę, która, jak widać, kiedy zamykam drzwi, dopiero wtedy się chowa. W Golfie miejsca z tyłu jest niewiele więcej. Na długość, co prawda, jestem w stanie się zmieścić, jak widać, trochę na wcisk, ale jestem w stanie się zmieścić, ale z kolei nie mam miejsca nad głową, bo patrzcie, siedzę już z głową w oknie dachowym, a więc w Golfie jest więcej miejsca na długość, ale wyraźnie mniej miejsca na wysokość, ale na narty już będzie po co jechać i to z dwóch powodów. Po pierwsze, mamy tutaj z tyłu nawiewy, a więc dogrzejemy się w zimie, a po drugie, popatrzcie, tu mamy otwór, dzięki któremu przewieziemy narty, a więc jest tu bardziej funkcjonalne wnętrze. Poza tym również drobiazgi typu osobne tym razem światło LEDowe nad głową i tak dalej. Wydaje mi się, że również jest tu dobrze wyposażony samochód z tyłu, ale takie podstawowe rzeczy jak właśnie nawiewy czy możliwość przewiezienia nart moim zdaniem sprawiają, że Golf jest nieco bardziej praktyczny. Porównajmy jeszcze spontanicznie tutaj wykończenie. Popatrzcie, tu mamy całkiem spore kieszenie, zmieści się całkiem spora butelka i widzicie, dobrze wykończone. Zajrzyjmy teraz do Focusa. A jak tu? Tu mamy znacznie mniejszą, płytszą kieszeń i zupełnie plastikową. Oto dbałość o detale. Miejsca z przodu dla kierowców jest dość w obu samochodach. Porównajmy jeszcze wyciszenie silników. Najpierw z zewnątrz.
Około sześćdziesiąt siedem decybeli, a w Focusie około sześćdziesiąt cztery. Ciszej. Teraz pomiar wewnątrz, Focus czterdzieści dziewięć i osiem. A teraz Golf czterdzieści sześć równo. Silników nie będziemy porównywać, bo tu mamy sto pięćdziesiąt koni, tu mamy sto dwadzieścia koni. Różne jest też spalanie, tu cztery dziewięć, tu cztery dwa, tyle przynajmniej deklaruje producent. Pokażę tylko jeden szczegół. To jest Golf, a to jest Ford Focus. A teraz wnętrze, porównajmy kilka przykładowych elementów. Kierownica w Golfie jest mniejsza, jest twardsza i jest bardziej kompaktowa, jeśli chodzi o przyciski. Wszystko tu się zmieściło, i tempomat, i komputer, i audio. W Fordzie Focusie kierownica jest nieco większa i nieco mniej poręczna. Jest za to miękka i bardziej przyjemna w dotyku. Ale popatrzcie, ile ma przycisków. Tu mamy dodatkowy blok przycisków do obsługi tempomatu. To w Golfie udało się zmieścić na ramionach. Uchwyty na kubki są pod ładną roletką, nawet tutaj ten, ten uchwyt jest tak ładnie ozdobiony, ale to jest koniec. W Fordzie Focusie mamy też ładną roletkę i również jest ozdobiona, jak widać, chromem, więc jest ładnie, ale pod spodem mamy dużo bardziej ciekawe rozwiązanie. Popatrzcie, tu mamy takie przesuwane podziałki, dzięki którym możemy dopasować rozmiary jakby pod kubeczki, ale oprócz tego, gdybyśmy mieli na przykład wielką butelkę, to możemy tutaj przesunąć dodatkowo plastik i mamy podwójne dno, znacznie głębszą kieszeń, dzięki czemu możemy tu po prawej stronie pod ręką mieć nawet butelkę. Teraz multimedia i nawigacja. W Golfie działa to, popatrzcie, w ten sposób, że kiedy zbliżamy palec, dopiero wtedy pojawiają nam się różne opcje do wyboru. Oprócz tego jest tu możliwość obsługi głosowej i ta obsługa nie dość, że działa, to jeszcze działa po polsku. Nowy cel.
Powtórz, proszę.
Nowy cel.
Podaj kompletny adres, zacznij od nazwy miejscowości.
Kraków, ulica Zawiła, sześćdziesiąt dziewięć.
Czy chodziło o Kraków ulica Zawiła sześćdziesiąt dziewięć?
Tak.
Czy rozpocząć prowadzenie do celu Kraków ulica Zawiła sześćdziesiąt dziewięć?
Tak. I już jedziemy. Wcale nie musiałem odpowiadać słowami rozpocznij, dawaj, no, zacznij. Nie musiałem robić tego tak, jak ona chce dokładnie. Wystarczyło powiedzieć tak, Jak chcemy wycofać się z menu, to wystarczy powiedzieć, wró- powiedzieć wróć, mimo że takiej opcji nie ma i tak to zrozumie. Działa i po polsku. Wyświetlacz w Focusie po faceliftingu jest wreszcie odpowiedniego rozmiaru, jest wreszcie dotykowy, jest całkiem nieźle opracowany, ale niestety nie potrafi mówić po polsku. To, to znaczy obsługę ma po polsku, ale jeśli wejdziemy tu do ustawień, do ustawień sterowania głosowego, to ma całkiem sporo ustawień, bo tu nawet można temperaturę zmienić głosową, podobno, ale niestety nie rozumie poleceń po polsku. I tu naciskam na kierownicy odpowiedni przycisk i
Please say a command.
proszę bardzo, pani mówi po angielsku. Do you speak Polish?
Try saying a device name like phone or U S B. You can also say navigation or climate. Main menu. Say a command.
Mówi pani po polsku?
You can say a device name like audio.
Okej, dobra, to już jest koniec rozmowy z panią. Jak widać, tu jest spolszczony zestaw napisów, natomiast nie ma spolszczonego, spolszczonej obsługi głosowej. Golf ma dwa wyjścia U S B. Jeden tu przed kierowcą i tu mamy takiego testowego pendrive'a, bez problemu, prawda, możemy z tego skorzystać, proszę bardzo. Działa, już jest od razu odczyt nośnika U S B, już tam coś zaczyna grać. Oprócz tego mamy drugie wyjście U S B, znajduje się tu i służy ono do ładowania telefonów komórkowych. Wyjście U S B w Focusie jest umieszczone nieco niefortunnie, bo jeśli mamy pendrive'a tej wielkości, to już niestety nie możemy za bardzo z tego skorzystać, dlatego że ten pendrive jest za blisko, właściwie pendrive jest za szeroko, a wyjście jest za blisko tutaj krawędzi, więc do końca niestety nie jesteśmy w stanie tego docisnąć. Na szczęście w podłokietniku znajduje się drugie wyjście U S B, dzięki któremu możemy wciąż słuchać naszej ulubionej muzyki. Tu między innymi znajdzie się też wyjście na kartę S D, ale tylko jedno. Kieszenie w drzwiach w Volkswagenie Golfie mają miękkie wykończenie, a w Fordzie Focusie kieszenie w drzwiach są wykończone twardym plastikiem. Zajrzyjmy teraz do schowka przed pasażerem w Fordzie Focusie. Tu mamy wszystko wykończone plastikiem, ale na dnie znajduje się, jak widać, przynajmniej kawałek wykładziny, więc źle nie jest. Natomiast próżno tu szukać jakichkolwiek dodatkowych udogodnień typu miejsca na monety, czy też jakieś inne wejścia, wyjścia. Wszystko to, co jest elektroniczne, znalazło się w podłokietniku. Jeśli chodzi o dobór tworzyw, to w Fordzie Focusie jest tu podobne tworzywo jak w Volkswagenie Golfie, a więc mamy mięciutkie tworzywo tu na górze, na bokach i tak dalej. Natomiast to tworzywo schodzi, to miękkie schodzi nieco niżej niż w Volkswagenie i przechodzi nie w taki od razu twardy, brzydszy plastik, tylko jeszcze w fragment takiego lakierowanego plastiku. Drzwi podobnie jak w Golfie są raczej twarde, podłokietniki są nieco bardziej komfortowe tu po lewej stronie, po prawej stronie podobnie jak w Golfie. Sam wygląd wnętrza jest oczywiście kwestią gustu. W Fordzie Focusie wygląda tak, a w Golfie wygląda tak.
Jeśli chodzi o wrażenia z jazdy, no to wiadomo, że Ford Focus ma wielowahaczowe zawieszenie z tyłu, ma dodatkowy stabilizator przechyłów, chociaż dosyć łatwo ten samochód wprowadzić w nadsterowność, ale taką fajną nadsterowność, którą bardzo łatwo opanować i bardzo dobrze się tym samochodem naprawdę na zakrętach można pobawić. Oprócz tego mamy tu prawdziwy ręczny, ręczny hamulec, dzięki czemu w razie potrzeby możemy dodatkowo sobie pomóc, zaciągając ręczny gdzieś tam w ciaśniejszym zakręcie. W Volkswagenie Golfie niezależne zawieszenie z tyłu jest dostępne tylko w droższych i mocniejszych wersjach silnikowych, ale Golf ma jedną niezaprzeczalną zaletę. Można go kupić z napędem na cztery koła. Podam Wam dwie liczby. Minus dziesięć, trzy tysiące. Minus dziesięć jest na dworze, a trzy tysiące ma przebieg Ford Focus. I proszę popatrzeć, przy tej temperaturze zaczynają nam się sypać plastikowe elementy. Tu i teraz odpadła chyba jedna, no dokładnie, odpadła ta część, bo się zastanawiam, co to za plastik leży pod samochodem, a ten plastik to jest właśnie super rozwiązanie Forda. No, teraz jest dobrze. Teraz też jest dobrze, tylko że to niestety za którymś razem odpadnie, bo przecież tego wcale nie przykleiłem, to po prostu ledwo się trzyma. trzy tysiące przebiegu. I jeszcze jedna rzecz. Po czym poznajemy oszczędne silniki? Po tym, że mają bardzo wysoką sprawność. Wysoka sprawność, czyli jak najwięcej energii z paliwa idzie na ruch pojazdu, a nie na bezsensowne ogrzewanie wszystkiego naokoło. Między innymi mnie, kierowcy. Popatrzcie, przejechałem tym samochodem już około ośmiu kilometrów i mam wciąż wskazówkę ciepła kompletnie leżącą poniżej tutaj sześćdziesiątki. I tak będzie jeszcze przez kilka, może nawet paręnaście kilometrów. Kolega, który miał okazję pojeździć tym samochodem dłużej, zauważył ten problem i stwierdził, że da się przyjechać tym samochodem naprawdę parędziesiąt kilometrów, zanim wewnątrz zrobi się ciepło. Oznacza to po pierwsze, że to jest świetny silnik, który naprawdę całą swoją energię, właściwie całą energię paliwa zużywa na ruch, a nie na jakieś bezsensowne ogrzewanie atmosfery naokoło. Ale uwaga dla każdego, kto chciałby jeździć o tak cieplutko, na przykład dwadzieścia pięć, to nic nie daje, tu wciąż wieje ledwo odczuwalne ciepłe powietrze, ale kupujcie auto z podgrzewaniem foteli. To jest jedyna szansa, aby w tym samochodzie w zimie, jeżdżąc szczególnie na krótkich odcinkach, czyli poniżej pięćdziesięciu kilometrów, jako tako poczuć się dogrzanym. Porównanie wyglądu jest dosyć ryzykowne, bo każdy lubi co innego, ale zaryzykuję. Tu mamy stonowaną elegancję. Tu mamy umiarkowane, ale jednak szaleństwo. Ja bym te dwa samochody porównał jako lampka wina kontra fajerwerki, czyli kiedy właściciel Volkswagena Golfa ma urodziny, to otwiera sobie winko, nalewa sobie lampkę i sączy, świętując swoje święto. Tu natomiast właściciel Forda Focusa otwiera szampana, strzela fajerwerki i cieszy się, bawi się do upadłego.
Więc może to jest takie trochę za daleko idące porównanie, ale mimo wszystko widać tu podejście producentów. Idealny samochód to nie tylko samochód dobry, ale też niezbyt drogi, więc czas porównać cenniki tych dwóch samochodów. sześćdziesiąt jeden tysięcy złotych. Tyle zapłacimy za Forda Focusa w wersji kombi z podstawowym silnikiem jeden sześć o mocy osiemdziesięciu pięciu koni. Silnik bez turbo. Tu jeden dwa T S I również osiemdziesiąt pięć koni, cena o sześć i pół tysiąca złotych wyższa. Jeśli zechcemy kupić diesla, to dostaniemy tu dziewięćdziesięciopięciokonnego diesla, tu dziewięćdziesięciokonnego diesla, różnica pięć i pół tysiąca znów na korzyść Forda Focusa. Natomiast najdroższa wersja będzie się różniła kwotą około dziewięć tysięcy złotych. Za około sto tysięcy dostaniemy najdroższego Forda Focusa w wersji ze stupięćdziesięciokonnym silnikiem diesla. Tu również stupięćdziesięciokonny silnik diesla kosztuje, tak jak powiedziałem, dziewięć tysięcy złotych więcej, ale ten samochód ma napęd na cztery koła. Spędziliśmy tu półtorej godziny, czas jechać do redakcji i co? Okazuje się, że Volkswagen Golf owszem jest gotowy do jazdy, natomiast Ford Focus, popatrzcie, jakie, nie wiem czy to będzie widać na kamerze, ale te lampy pulsują. Bagażnika niestety nie da się otworzyć, a silnika nie da się odpalić. Akumulator kaput. Do czego to doszło? Napotkany na mieście taksówkarz nie miał ani kabli, ani chęci, żeby nam pomóc, więc musieliśmy skoczyć na stację paliw i kupić po prostu swoje nowe kable, więc teraz pozostaje tylko odpalić Golfa i miejmy nadzieję również Focusa. Widzę coraz więcej wyświetl- informacji wyświetlanych na komputerze, co świadczy o tym, że Golf już jest prawie żywy. O, ale wciąż chyba jeszcze mu brakuje, nie wiem czego mu brakuje. Kopnięcia mu brakuje w, w bagażnik. Nie wiem, czy kable kupiliśmy za cienkie, czy po prostu trzeba chwilę poczekać. W każdym razie Ford póki co odmawia współpracy. Być może jest już obrażony za to, co za chwilę chcę o nim powiedzieć. A więc wydaje mi się, bo tu wykorzystam tą chwilę i zrobię podsumowanie tych dwóch samochodów. Wydaje mi się, że idealne auto, które by się składało z komponentów aut stojących tu za mną, składałoby się z bagażnika raczej Golfa, z miejsca na tylnej kanapie zdecydowanie Golfa, z miejsca z przodu raczej, właściwie to zdecydowanie Golfa, z zawieszenia raczej Forda Focusa, bo jednak ma moim zdaniem lepsze zawieszenie.
Z akumulatora zdecydowanie <laughs> Golfa. I co tam nam jeszcze zostało? Zostało nam wyciszenie z zewnątrz, gdzie wygrał Ford Focus, i została nam oczywiście cena, gdzie Ford Focus również wygrał.
I jeszcze plus dla Focusa za prawdziwy hamulec ręczny.
Wydaje mi się, że dzisiejsze porównanie wygrywa Volkswagen Golf. Nie brałem pod uwagę oczywiście kwestii tego, jakie tu są silniki, nie brałem też pod uwagę wyglądu, bo to jest kwestia dyskusyjna i każdemu się podoba co innego. Natomiast takie twarde argumenty, które widzieliście przed chwilą, jednak moim zdaniem przemawiają zdecydowanie na korzyść Volkswagena Golfa.